Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Cześć!
Witajcie, mamy dzisiaj dla Was kolejną wymianę zdrapkową na naszym kanale. Tym razem wymieniliśmy się z Anią z kanału Niula ze Szczecina. No i mamy taką paczuszkę, dzisiaj właśnie do nas doszła. Wymieniałyśmy się na kwotę pięćdziesiąt złotych, więc ciekawa jestem, co tutaj będziemy mieć, bo na pewno nie same zdrapeczki, zresztą jak widzicie, potężna paczka.
pięćdziesiąt złotych.
Koniecznie wbijcie na kanał do, do Ani, zostawcie jej subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie, że jesteście od nas, będzie na pewno jej bardzo miło.
To zaczynamy odpakowywać. Może z tej strony sobie zacznijmy.
Dobra, no to zaczynamy. Co tutaj mamy?
Mamy lizaczek. Nie zadzieraj nosa. Czekajcie. O, super.
Taki słodki.
To będzie jakiś chyba albo truskawkowy, albo pomarańczowy, bo ma taki kolor. O. Lubię lizaki.
Kolejne są takie, taka mini paczka żelek.
O, jakie słodkie.
Też bardzo fajne. Się wam to tu wyostrzyło. Takie, one są chyba w kształcie takich... Ym, co to będą? No, w takich różnych kształtach. Każdy inny. Ale chyba jakieś yy, zwierzątka. Jak dobrze patrzę. Tak.
O kurczę, patrzcie. Familijne. Ostatnio y, chyba na którejś wymianie, nie? Nie na wymianie. U zdrapowiczki, co wygrałyśmy y, zdrapki. Ona też nam wysłała takie pyszne ciastka właśnie. I mówiłyśmy, że je uwielbiamy, także Aniu, wiedziałaś co wybrać.
No, do kawy najlepsze te ciacha. Co tu dalej mamy? Tutaj mamy takie dwie pomadki, tak?
Marcepanki, mniam.
Ale fajnie to tak zapakowane, w taką kokardkę.
No jeszcze nie widziałam właśnie takich. Zawsze widziałam albo wiecie, albo takie te duże jak baton, albo takie malutkie w ogóle jakieś jak kuleczki, nie?
Mhm.
Pycha, uwielbiam marcepan. A teraz ja?
Teraz ty.
No to dobra. O, i mamy drugi, obudź się. O, to chyba coś dzisiaj dla mnie, bo ja to po prostu zasypiam dzisiaj na stojąco. <laughs>
Kolejna rzecz. O, tutaj mamy czekoladę z Wedla karmelową.
O. Ale będziemy wcinać.
No, karmelowej chyba jeszcze nigdy nie jadłam.
Ja jadłam, jest przepyszna. Mamy grześki kakaowe. Super. Też do kawy jak znalazł.
No i tu chyba się jeszcze jeden wyłania. Tak.
Pychotka. Baton musli malina. Super, fajne są te musli batoniki.
Takie na śniadanko.
Deserek.
<laughs> No. Co my tu jeszcze mamy? Coś nie chce wychodzić. O, no i jeszcze jedna paczuszka żelek. Chyba każda dostała z nas po jednej. <laughs> Się musimy podzielić.
Super. I chyba już, o nie, jeszcze coś tam jest. O, i dla ciebie też. <laughs> Dziękujemy, Aniu, że pomyślałaś.
O, i tu chyba już mamy zdrapeczki, z tego co widzę.
Ja tu widziałam jakiś liścik u góry.
Mhm. Tak. Dobra. Tutaj mamy już pusto. I co my tu mamy? O, tutaj mamy pocztówkę.
E, I Ania pisze do nas tak. Witajcie dziewczyny, dziękuję Wam za zaproponowanie mi wymiany zdrapkowej. Mam nadzieję, że zdrapki ze Szczecina nie dadzą plamy, w razie czego dorzucam coś na otarcie łez. Pozdrawiam Was kobitki i życzę dużo wygranych na kanale Niula ze Szczecina. Aniu, my Ciebie też bardzo gorąco pozdrawiamy, przesyłamy buziaczki. U nas niestety nie znalazłyśmy pocztówek, <laughs> więc no nie mamy jak Ci wysłać.
Ale może nasza poczta się zrehabilituje i coś tam zrobią.
Tak, może dotrą, bo jak ostatnio pytałam, to mieli z okolicznych wiosek, więc stwierdziłam, że po co takie mamy wysyłać.
Dokładnie. No i tutaj już mamy paczkę ze zdrapeczkami, ale jeszcze widzę, że chyba jakieś podkładeczki, bo u nas czegoś takiego jeszcze nie widziałam. Bo zdrapka to nie jest taka wielka, ale, ale by się fajnie takie coś drapało, nie?
No. Nie, ale powiem Wam, mamy dwie i pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę na oczy.
Mega.
Super.
O, i takie, takie wygrane muszą być, jak tu są pokazane.
Tak.
No, <laughs> dokładnie.
Chę- chętnie takie przygarniemy.
Dokładnie.
Czekaj, dajmy sobie może to tu, nie?
Mhm.
No i mamy tak. Yy, za pięćdziesiąt złotych, tak jak mówiliśmy, jest wymiana i mamy trzy zdrapeczki.
I patrzcie jeszcze, że Ci przerwę, mamy znowu taki super ten, na zdrapki.
Wielką, tylko tym razem większy.
Tylko tym razem tak i w kształ- z serduszkami. Super to jest. U nas też tego nie idzie znaleźć nigdzie.
I mamy wielką zdrapkę za trzy dyszki, pięćset tysięcy w diamentach dwa razy. Więc chyba weźmiemy się za drapanie, nie?
Tak, trzymajcie mocno kciuki, żebyśmy coś wydrapały.
Ok, i mamy tutaj pierwszą zdrapeczkę pięćset tysięcy w diamentach z numerkiem drugim. I zobaczymy, czy będzie dla nas szczęśliwa. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, jeden i jedenaście. Fajne te liczby, powiem Wam. trzy, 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 jeden, jeden. A mamy dziewięć, dwadzieścia osiem, dziesięć, cztery, trzydzieści siedem. No mamy pomiędzy oczywiście. No i tak samo możemy jeszcze znaleźć brylant i plik. I plik po-, podwajamy, brylanta nie podwajamy, tylko ta kwota, która jest do niego przypisana. Lecimy dalej, mamy siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden i trzydzieści dziewięć, też obok. Kolejny rząd mamy trzydzieści cztery, tak samo obok, dwadzieścia siedem, o, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, no już chyba wszystkie trzydziestki przeleciały, a naszych dalej nie ma. sześć, czternaście, to też nie nasza, dwanaście też obok,
Wszystko blisko, ale nie chce się coś trafić.
dokładnie dziewiętnaście i trójeczka. I nasza ostatnia szansa, no niestety, ale pięć. Jeszcze sobie sprawdźmy, ale chyba nic nie pominęłam, dobrze, jest C E A. Lecimy z kolejną.
I mamy następną. Teraz numer osiemnaście, troszkę dalej.
I szukamy trzydzieści pięć, trzynaście, moja ulubiona licz-, cyfra, liczba, liczba, trzydzieści, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery.
O, w tej też mieliśmy trzydzieści pięć.
Może się okaże szczęśliwa tym razem. Albo trzynastka.
No.
I co tutaj mamy? Piąteczkę, dziewięć, szesnaście, jedenaście.
Ja miałam jedenastkę.
Ty potrzebowałaś, no. dwadzieścia jeden, też bliziutko. siedem, dwa, trzydzieści jeden. No patrzcie, oczko za wysoko. trzydzieści dziewięć też nie mamy. dwadzieścia sześć też bliziutko. czterdzieści, dwadzieścia pięć, no też oczko za wysoko. dwadzieścia siedem nie mamy. dziewiętnaście, trzydzieści sześć znowu oczko.
Ja miałam trzydzieści sześć. <laughs> Powinniśmy wymienić te liczby.
Tak, piętnaście, trzydzieści cztery, a mamy trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzy i ostatnia dwadzieścia dwa, czyli oczko za nisko. I mamy trzy różne literki.
Dobra. I ostatnia nasza duża zdrapka. Tutaj jeszcze może się wszystko zmienić.
Numer zdrapki trzy.
Trzy. Myślę, że możemy drapać, że jedną Grety, jedną ja.
Okej.
Ona jest duża, więc...
To drapmy pierwszą.
Yy, no i tutaj musimy w pierwszej grze znaleźć siódemkę. Yy, myśmy jej chyba u nas na kanale jeszcze nie drapali, nie?
Chyba nie.
Wydaje mi się, że jeszcze nie, także jest pierwszy raz u nas. Zobaczymy, jak, jak wyjdzie. No i szukamy. Mamy plik. Mamy kufer. Mamy bransoletkę. Trofeum. Złoto. Pierścionek. Dzwon. Portfel. I dwie ostatnie szanse to korona i szminka niestety. Czyli tutaj w tej grze nic nie wygrywamy. Teraz mamy tą niebieską siódemkę.
Yy, tutaj szukamy dwóch takich samych kwot, a tutaj szukamy, yy, mamy wygrywające liczby i szukamy ich też tutaj. Zacznijmy od bonusu i mamy sto złotych i dwieście złotych, czyli niestety bonusik nam nie wygrywa.
I mamy wygrywające liczby trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i tu chyba dwie tylko są, nie?
Tak, tak, tu masz dwie tylko.
I szukamy. czterdzieści sześć, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, czterdzieści jeden, szesnaście, trzynaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, bliziutko było, trzydzieści pięć, znowu oczko za wysoko, trzydzieści trzy, oczko za nisko i ostatnia szansa, mamy dwójeczkę.
I tutaj ostatnia gra. Czerwona siódemeczka. A zostawmy sobie bonus na koniec, może będzie jakaś niespodzianka. A my mamy dziesięć. O, gdzieś tu nam... O, i cztery. Mamy czterdzieści dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, osiem, jedenaście, czternaście, pięć, sześć, trzydzieści osiem, dwa, dwanaście i dwadzieścia cztery. Niestety tutaj też nic nie znaleźliśmy, ale jeszcze mamy bonus. I w bonusie mamy o czterysta i sześćdziesiąt. Czyli niestety tutaj mamy przegraną, no i kontrolne to potwierdzają. Mamy Y S R. Czyli niestety te zdrapeczki okazały się dla nas dzisiaj pechowe. Mamy nadzieję, Aniu, że nasze zdrapki, które Ci wysłałyśmy, będą lepsze.
Coś tam, coś tam przyniosą, ale tak jak już pisałyśmy w komentarzach, to nie zdrapki są tutaj najważniejsze, bo dla nas to jest też wielka frajda, że możemy sobie zdrapać zdrapki właśnie z innego miasta. No i oczywiście te piękne prezenty, które dostałyśmy, może je tu teraz jeszcze pokażemy wszystkim.
Mnóstwo rzeczy.
Te słodkości to po prostu wynagrodziły, wynagrodziłyby każdą stratę, słuchajcie. Czekajcie, podkładeczki sobie damy tu. Patrzcie, jakie mamy pyszności. Lizaczki. O, i jeszcze żelki. Pychotka.
No i karteczka oczywiście. Od Ani.
Jeszcze raz bardzo Was gorąco zapraszamy na kanał y, Niula ze Szczecina. Y, też tam się pewnie pojawi jakoś, y, no, możliwe, że w tym samym czasie nawet ten filmik. Y, także zostawcie tam łapeczki w górę, subskrypcje, komentarze. Y, u nas tak samo, jeżeli Wam się nasz filmik podobał. I zapraszamy y, do śledzenia kolejnych filmów. Pa!
Pa!